Cześć, witajcie. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Chinese Frontiers. Podjęliśmy się zadania z sianiem i no tutaj w ogrodzie May musimy zasiać trochę, trochę, trochę ziół, bo to zioła. No i troszkę tam warzyw i w ogóle. I brakuje nam kolendry i kmina. I to jest podpowiedź nasiona z Jiaju albo jaju. Obszar pustyni w forcie Yaoguan. Może się tam przeniesiemy i poszukamy tych brakujących. Kolendra i kmin. Coś mi się wydaje, że ja tam coś tam widziałem kiedyś. E, obszar pustyni. I to tutaj gdzieś nad rzeką będą. Dobra, to lecimy. Wystarczy nawet... Dobra, jesteśmy. Wystarczy nawet jak yy, zdobędziemy po jednym, nie? Kolendra i kmin. No bo zanim przejdziemy dalej, to chciałbym, yy, chciałbym, żebyśmy porobili zadania, yy, które są, że tak powiem, zadaniami dodatkowymi, a pomogą nam się rozwijać. No nie możemy ciągle budować, musimy też troszkę się i rozwinąć. Słuchajcie, co to tam? Co to za bacheć tutaj jest?
Kmin. Dobra. Bierz. Bierz. No widzicie, czasem nawet takie dziwne roślinki na pustyni, a tu jednak coś tam ciekawego się z nich będzie wykluwać. Idziemy na rzekę, więc sobie pozbieramy kmin. Mam nadzieję, że nie tylko kmin będzie. A kolendra powinna być nad samym, nad samą rzeką. Zastanawiam, czy czegoś nie zostawiłem, ale chyba nie. Kolendra to pamiętam, o, no to jest lukrecja. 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 Nie no, sama lukrecja. A te małe krzaczki? Kolendra. Dobra. Drodzy Państwo, mamy kolendrę. Może weźmy tak troszkę. Czekajcie, ja się tutaj napiłbym. Tylko że... No właśnie, o to chodzi, że nie mogę się napić. Nie wiem, co się dzieje. Gdzieś jeszcze tutaj... Czekajcie, tutaj jest pieprz syczuański. Ekwipunek jest pełny. Mhm. Czekajcie, zrobimy to tak, że... Bo to wartość energii wieśniaków dwadzieścia, uzupełnia pięćdziesiąt odżywienia, a to uzupełnia dwadzieścia odżywienia. E, dobra. E, poczekajcie, tu chwila. Zjemy sobie chlebek.
Jeszcze jeden. Dobra, no więcej nie, nie, nie tego. Ale to, co już mamy, to możemy zbierać. Lukrecja. Czy jeszcze coś tutaj? No dobra. Lukrecja. Lukrecja i Lukrecja. Tu jest kmin. Ale dobra, kminu mamy już aż nadto. Tutaj mamy kolendrę. Jeszcze trochę tej kolendry zbierzemy. Kolendra i kmin. A to co to tutaj jest? Kurde, dobrze było się napić. Kominek. Nic ciekawego, tak? Dobra. Tutaj kolendra i kolendra. Dobra, i chyba chyba wystarczy, co? Dobra, no to wracamy do, do domu. Pamiętajcie, że jeszcze tutaj mamy do zrobienia misję. Czekajcie, a tutaj? E, tutaj jest to z rybakiem. E, dobra, no to e, chwila, bo nie tutaj. Obszar pustyni, nie, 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 nie. Do wioski, tak, i dom, do Miuna. No to tam do nich. Umej trzeba przecież posadzić, nie? Posadzić, posiać.
Dobra, nie wiem czemu ciągle nam w górę patrzy, ale podziwia niebo. Dobra, a czy tutaj będziemy mogli się napić? Będzie nam to dane? Tak. Tutaj możemy się napić. Dobra. I kolendrę i kmin mamy. Dobra, lukrecję zbierz. Liść laurowy, ekwipunek jest pełny i, i anyż. Ekwipunek jest pełny. Dobra, no to ee, pieprzu syczuańskiego, kolendra, nasiona kolendry, nasiona kolendry ee, i kmin. Czekajcie, gdzie tutaj jest kmin? Kolendra, pieprz, anyż, kmin, dobra. Podobny do, yy, do ryżu. I tak, jeden, proszę bardzo, i dwa. Dobra, mamy wrócić do May. Czyli to by było wszystko? Dobra.
These spices and herbs have such vibrant colors. Where did you find them? The desert, you say? They'll certainly be much happier here. Thank you for bringing them. They'll make excellent ingredients for cooking. What can I help you with?
Dobra, o przepisach.
I don't have more recipes, though I wish I did. It's hard to come by new ingredients in this valley, or to find the time to experiment with new dishes. You'd really do that? I... I would truly appreciate it. Besides, I suspect Jun is growing weary of the same handful of meals. Learning a few new ones might do us both some good.
No i dobra, i to by było wszystko. W stylu Shaxi. O kurde. Dobra, e, co zrobimy teraz, to polecimy do naszego wozu. Musimy się trochę roz, rozpakować. Kurkuma. Nawrot. To jest anyż. Anyż to jest tu, dobra. Nasiona anyżu. Liścia laurowego. Indygo. To jest len. I niech będzie tutaj. To jest kolendra. Lukrecja wygląda jak kawałek patyka. Tu lukrecja. Yy, to jest nasiona ryżu. To jest kmin. Nasiona kminu. Dobra, niech będzie tu. I to niech będzie tu. Nasiona ryżu pięćset. Dobra, niech to będzie tu. Nasiona rzodkiewki. Czekajcie, nasiona ryżu dajmy tutaj.
Tu będzie rzodkiewka. Cebula. Nasiona cebuli niech będą tutaj. Pieprz syczuański. To są nasiona. Czyli nie mamy tu pieprzu syczuańskiego. Dobra, ja bym to zasiał. No w sumie tak, zrobimy to tutaj. To na pierwsze damy. Grzyb mun. Nie mamy nasion grzybu mun, ale grzyb mun to tylko obszar górski Wielkiego Muru i tylko tam go można znaleźć. Hmm, czy się uda? Czekajcie, to damy tu. To damy tu na wszelki wypadek, gdybyśmy mieli gdybyśmy mieli yy, nasiona. Dobra. E, czekajcie, jeszcze i tak musimy wrócić do May. Bo przecież ona chce, żebyśmy jej gotowali. Dobra. Czekajcie, zbierzemy to, co żeśmy nie zebrali. Myślałem, że to są jakieś kwiatki, jakieś zioła, które można zebrać, ale nie. O, a to zniknęło. No nie. Dobra, kmin i kolendra. Kurde, to znika. Dobra, czy to coś... Nie, to by było tutaj chyba wszystko. Ugotuj zupę Jan Yuan. Czekajcie, jak to się robi? Co, co to za... Czekajcie, zupa Yuan. Co jest potrzebne? Kolendra, kmin, pieprz syczuański. Dobra, będziemy chyba mieli to wszystko, ale musimy wrócić do, do nas.
Dobra, jeszcze raz. Yy, zupa jajuan, kolendra, kmin i pieprz syczuański. Dobra, kolendra, kmin i pieprz syczuański. Pieprz syczuański, kmin i kolendra. Tylko kolendra to tutaj jest, jest tym. Kolendrę, kolendrę sobie zasiejemy. I tu mamy nasiona kolendry. A to jest kmin. I to jest kmin. Dobra, weźmy to wszystko. Mam nadzieję, że będziemy mieli więcej nasion pieprzu, bo na to liczę. No i będziemy się bawić w kucharza. Ciekawy jestem, skąd weźmiemy jagnię. Mam nadzieję, że uda się coś upolować. E, dobra, e, to mamy. Tutaj mamy pieprz. I to by było na tyle z pieprzem. Tutaj będzie kmin chyba. I tutaj będzie kolendra. I dobra, i to będzie chyba na tyle. Tutaj indygo nie potrzebujemy. Ale pójdziemy, zbierzemy ryż.
Czekajcie, ja tylko jeszcze tutaj przerzucę zarządzanie wioską. Warsztat murarski, chatka wieśniaków, kuchnia, magazyn, farma. Jakby na, brakowało narzędzi w magazynie. Poczekajcie, z gliny zdejmiemy człowieka i damy go do pawilonu stolarskiego. Stół kozłowy i niech narobi trochę kłód. Może nie sto procent, ale tak na pięćdziesiąt procent jakby sobie tam popracował, to by było dobrze. Tutaj, dobra, tutaj z tego snycerz. Dobra, i niech tak zostanie. Zbieraj ryż. Nawet ten dziki. Czekajcie, tutaj gdzieś tu jest. Dobra, przynajmniej okazji się napiłem. Nie planowałem, ale się napiłem. Dobra, i od razu sobie zasiejemy nasiona ryżu. Nasiona ryżu. Dobra, na dwójce. No, lepiej mieć niż nie mieć. Dobrze, że jajek trochę mamy, więc może na makaron się przydadzą. Dobra. Zasiany, zasadzony ryż. Nie zasiany, tylko zasadzony. Dobra, tam powinno już coś wyrosnąć.
Co, świnki sobie biegają, co? Dobra, to jeszcze. To jeszcze nie. To też jeszcze nie, ale to... A też jeszcze nie. Taki dwa D, nie? Dobra, zobaczmy, co tam dalej trzeba. Tylko ja sobie może zjem chlebek. I jeszcze jeden, bo to po dwadzieścia, więc będziemy mieli z głowy. Jedno miejsce wolne, nie? Żebrowana jagnięcina po Jungjan. Yy... A chwytanie baraniny. Jagnięcina. Jagnięcina. Jagnięcina u handlarza. Zupa z makaronem. Mięso z kurczaka. Makaron. Dobra, najpierw będziemy po, po jednym. Najpierw zupa jaju Jan. Czy my jakichś punktów nie mamy? Nie mamy. No trudno. Na pewno? Nie no, zero jest. Dobra, no trudno. Nikt nie jest doskonały. Każdy się uczy. Dobra, tutaj wyrosło, co miało wyrosnąć. Pieprz. Trzy nasiona. Dobra, super. Dobra, to jeszcze raz. Cyk, tutaj zasiejmy. I tak, ryż sobie pieprzu syczuańskiego. Dobra, ryż możemy sobie stąd zabrać. Czekajcie, to jest ryż. I to będzie ryż. Kolendra. Dobra, dajmy to tutaj wyżej. Narzędzia dajmy tutaj w jednej linii. Czekajcie, zrobimy to tak. I dajmy tutaj jedzenie, żebyśmy mieli co jeść. Dobra, i tutaj będzie pieprz. Mamy trzy ziare, trzy te, trzy nasiona. I tutaj Szkoda, że nie jest podpisane, co to jest. Ale dobra, no już trudno. I czwóreczka. Dobra, i coś powinniśmy tutaj u-, ugotować. Czy na zupę nam starczy, czy nie? Czy będzie za mało? I zupa jajujan. Dobra, nie no, jedno, jedna wystarczy, bez przesady. Zupa jajujan, co ona tutaj? pięćdziesiąt odżywienia, dwadzieścia. Dobra, dobra, nie będziemy tam tego. Wystarczy po jednej i niech ma. Żebrowana jagnięcina. No to żebrowana jagnięcina to już będzie w następnym odcinku. Mam nadzieję, że będzie nam smakować. W tym odcinku to będzie jednak wszystko. Mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Jak tak, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście należy do Was. Ja zapraszam na kolejne moje produkcje, a tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, hej!